Numer piąty. Jak czytasz? Ewangelia Łukasza, dziesiąty rozdział, szesnasty werset. Przeczytać księgę Biblią zwaną to jedno. Czytać i czynić to trafić w sedno. Można ją czytać, przyjemność mając na względzie. Można z nadzieją, że prawdę zdobędziesz. Lektura Biblii jest nieraz nauką czytania, bez pasji poznawczej jej treści badania. W tygodniu raz jeden ją czyta niektóry, bo trzeba, lecz w niej nie szuka pomocy z góry. Czytając Biblię, niektórzy nie dbają, jak ją czytają lub gdzie czytać mają. Inni szukają w Biblii po swojemu, jak żyli ludzie tysiące lat temu. Jedni czytają, aby wzrastać w sławie, w dyskusjach, by zabrzmieć od innych ciekawiej. Drudzy, widząc sąsiadów zajętych Biblii czytaniem, sprawdzić chcą, ile czasu takie zabiera zadanie. Część ludzi ją czyta, bo cudów łakoma. Jak lwa Dawid zabił, niedźwiedzia pokonał. Niektórzy do księgi tej zaglądają, gdyż innych książek w swym domu nie mają. Niektórzy, nie mając powodu żadnego, czytają tę księgę z przypadku czystego. I choć z uwagą czytają niezwykłą, zbiór myśli sprzecznych widzą w niej tylko. Niejeden przez ojca czyta okulary i widzi rzecz tak, jak widział ojciec stary. Niektórzy za Scotta, Campbella idą wykładem, myśląc, że z nich pomylić nie mógł się żaden. Niektórzy swych wierzeń podstawy szukają. Ci mało pojmują, choć dużo czytają. I każdy wers przez nich użyty jest śmiało, gdy w zgodzie zostaje z nauką ich całą. Jedni czytają, by miłość poznać Bożą, inni odmienny obraz Boga tworzą. Wielu czytając, tak mi się zdaje, miast z Biblii czerpać, jej nauki daje.